Siemaneczko, na początek będą dogrywki dźwiękowe, ponieważ ten wyjazd nie był w ogóle pod kątem zbierania materiału, więc nie mam tutaj też wejścia. Na początek też dobrze było wspomnieć, jakie były wydarzenia przed wyjazdem, dlatego tu będę musiał opowiedzieć. To miał, w ogóle wyjazd miał być wyluzowanie się, odciąć się od rzeczywistości. Zabrałem książki, miałem poczytać, miałem się odstresować, a w ogóle jak to zawsze zmiany. Byłem w danym miejscu, chciałem ogarnąć, co tam się <laughs> dzieje, zobaczyć, ogarnąć temat, no i tak nie było jak zorganizować się do czytania książek, więc nie wyszło tak, jak miało być. <laughs> Więc tutaj za namową przyjaciół nie doczekało się to publikacji, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli ktoś będzie chętny dalej to oglądać, będę mieć duże wsparcie. Także dziękuję tak samo za odsłuchiwanie. Nie mam jeszcze dobrego sprzętu, jeżeli chodzi właśnie o mikrofon, żeby robić takie dogrywki, więc wszystko na tym, co mam w kieszeni praktycznie. Postaram się to w najbliższym czasie ogarnąć, może coś lepszego. Planów jest, tak jak mówiłem, dużo, czyli już się w głowie się rodzą i kontakty się regenerują, kontakty, znajomości właśnie stare, tak jak mówiłem, powrót do przeszłości, czyli jakieś kolejne zdobywanie szczytów ze znajomymi, powrót do wspinaczki. Będę musiał właśnie zakupić no, część nowego sprzętu, więc to też są koszta, ale jeżeli będzie Wam się to podobać, to jest to warte. Naprawdę sprawia mi to dużo radości, więc myślę, że do tego będę dążyć. Ogólnie Fordzik jest używany na co dzień w różnych wersjach osobowych. Jeżdżąc codziennie, na przykład było słychać już dźwięki hałasu i okazało się, że to właśnie ten krzyżak, o którym wspominałem, lub też jeszcze może być dyfer i majówka poszła już odwołanie, no bo z takim uszkodzeniem nie dałoby się jechać. Jednak udało się zdobyć właśnie jeszcze w sobotę. To był w sumie ostatni krzyżak dostępny przed majówką. Jeszcze z dobrymi przygodami, bo poświęciłem przerwę, żeby jechać na miasto zakorkowane, które jest w remoncie, więc tutaj jeszcze doszedł do tego sprint, bo <laughs> trzeba było zostawić auto na dalszym parkingu, się czasowo zmieścić i nie stać w korkach. Zabiegam na sklep, oczywiście na sklepie nie wiedział, o co chodzi, bo było niby dzwonione na inny sklep. Później on tam zadzwonił na ten drugi oddział. Okazało się, że ten krzyżak mają u siebie na magazynie, właśnie tam, gdzie dotarłem. Podawałem jeszcze raz numery, wszystkie rozmiary. Poszedł szukać na magazyn, znalazł i właśnie tak jak powiedział, że ostatni dostępny. No i udało się.
Już wtedy w sobotę po powrocie do domu zacząłem się wstępnie pakować. Zapasówki nie mam koła zapasowego, gdzie zmieścić, bo oryginalny uchwyt jest uszkodzony, więc jeździ w sumie w części sypialnianej. Chciałem go zamontować na dachu, lecz no nie wyszło to. Takie drgania na całym lekkie, delikatne te listwy są, więc to by bardzo uciążliwe było w trakcie jazdy, mogłoby nawet, nie wiem, <laughs> dojść do uszkodzenia, ale to przy takich drganiach to by nie było super, więc dużo czasu mnie to zeszło i tak nie wyszło z wyjechaniem zapasówką na dachu. W ogóle chciałem wyjechać już w sobotę, ale no właśnie z momentu tego, że z powodu tego, że chciałem zamontować zapasówkę, dużo czasu mi uciekło. Później chciałem też jeszcze bagażnik na rowery doczepić, lecz tam te uchwyty nie sprawdziłem sobie, te uchwyty nie spasowały, tak się rozciągło do niedzieli. Próbowałem w niedzielę jeszcze zamontować uchwyt, który mam w zestawie do osobówki. One nie podejdą te części do busa i w niedzielę już nie chciałem organizować jakichś docinek, reparacji czy montażu, czy jakieś wkręcanie, skręcanie, więc to dostało wyjazd bez rowera. No i tak się udało w końcu wyjechać w niedzielę popołudniem.